Witam w mojej winnicy w zimowej szacie. Już krzewy, ja też w zimowych szatach, bo zimno jak szlak. Jak widać, liście już opadły. Można zobaczyć, jak wyglądają krzewy po całorocznej pielęgnacji. Teraz dobry czas na sprzątanie liści, ocenę drewnienia łóz, ocenę drewnienia sadzonek. Zaraz podejdziemy bliżej, zobaczymy. Padnie słów kilka o formie prowadzenia rojad. Zapraszam do oglądania filmu. Powiedziałem, że liście już opadły. No, oczywiście części z nich pomogłem. Generalnie właśnie w listopadzie czekam na wiatr, który zrzuci część liści. Jeżeli spadnie tak 20-30%, to ja po prostu obrywam pozostałe. Z różnych względów, a między innymi dlatego, że nie muszę ich później grabić, szukać gdzieś tam pod płotem, wybierać, a usunięcie wszystkich liści według mnie jest bardzo ważne, ponieważ teraz ciągle pomimo tej temperatury siedzi na nich mączniak, on tam sobie rośnie, rozsiewa zarodniki i moim zdaniem jak usunie się jak najszybciej wszystkie liście, to po prostu wpływa to pozytywnie na zdrowotność krzewów w przyszłym roku, przynajmniej jeżeli chodzi o mączniaka prawdziwego. Tutaj są dwa liście, które zostawiłem. Widać wyraźnie na tym zielonym plamki mączniaka, które jeszcze żyją. Na tym starszym, już nie tak bardzo zielonym, tu jeszcze jest mączniak, który żyje. Tutaj są pozostałości po mączniaku, te brązowe plamy. I to są, proszę Państwa, właśnie te zarodniki, które będą rozsiewane, byłyby rozsiewane, gdyby nie zebrać liści. Jeżeli chodzi o drewnienie, no to jak widać tutaj wszystko jest w porządku. Krzewy przygotowane do zimy. Wszystko ładnie zdrewniało. W zasadzie całe łozy. Może gdzieś tam gdzieniegdzie widać, o tutaj trochę zielonego. Ta końcówka to na pewno nie przetrwa w dobrej kondycji. No ale Jeżeli chodzi o rojad, to nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Sadzoneczki 3 Gewürztraminera posadzone w tym roku. Też bardzo ładnie zdrewniały na górze. No i tu w tej części, gdzie można by już, która będzie potrzebna do tworzenia ramienia, no tutaj powiedzmy jest jeszcze troszkę zielonego. Zobaczymy, najwyżej to ramię akurat na tej sadzonce będzie troszkę krótsze. Tu też mniej więcej na tej wysokości jeszcze jest zielone. Ta góra to na pewno nie przetrwa zimy, ale tym się nie przejmujemy teraz, bo jeszcze do mrozów daleko. Trzecia sadzonka też na dole ładnie zdrewniała. Idziemy do góry. No i tu też mamy coś zielonego. Coś tam nie ostrzy. O, tu widać zielone. No dobrze. Oprócz zbierania liści, listopad to dobry okres, żeby pomyśleć o ochronie miejsc szczepienia przed ewentualnością wystąpienia 30-stopniowych mrozów, czy nawet 25-stopniowych. Winorośl spokojnie wytrzymuje do 20 stopni, 25 to jeszcze jakoś tam, o ile wcześniej nie było ciepłego okresu, a zdarzyło się tak mojemu koledze w zeszłym roku, że wystąpił cieplejszy okres w styczniu, krzewy się troszkę pobudziły do życia, a później bum, 30 stopni tam na wschodzie Polski. Właśnie takie rzeczy się dzieją. Także jeżeli ktoś ma winnicę na wschodzie Polski, to ten moment to dobry moment, żeby zastanowić się, czy nie zrobić kopczyka i ochronić w ten sposób miejsce szczepienia. Kopczyk robimy ze zwykłej ziemi. No ja na przykład tutaj nie mam ziemi, nie miałbym skąd zrobić, więc jak usłyszę prognozę, że będzie 20-25 stopni mrozu w zimie, to po prostu pojadę do jakiejś głupiej Castoramy, kupię parę worków, obsypię kopczykiem ziemię. No to już trzeba zrobić według własnego uznania, jak wysoki ten kopczyk powinien być. No powinien być gdzieś tak dotąd, tak? Kopczyk, jeżeli obsypiemy, to jeżeli wystąpi 30 stopni mrozu, to ten kopczyk zamarznie, a pod spodem będzie ciągnął troszkę wyższą temperaturę od gleby. No i w ten sposób jest spora szansa, że jeżeli nawet tutaj wszystko padnie, przemarznie, to ta część uchroni się, uchroni krzew po prostu. Krótko mówiąc, gdyby to zamarzło i umarło, to obcinamy tutaj ramię, po wiosną oczywiście, po usunięciu kopczyka i z tych pierwszych pąków powyżej miejsca szczepienia, czy nawet z miejsca szczepienia rosną nam latorośle i w ten sposób mamy uratowany krzew. No i teraz słów kilka o formie Rojat. Słów kilka zapowiedzianych. Ja już mówiłem wcześniej o formie Rojat, ale teraz jest bardzo fajny moment, bo wszystko ładnie widać. Wtedy to były same pnie, ciąłem i opowiadałem o Rojat, czy tam były już małe, małe latorośla. Forma Rojat to jest pień. To akurat w moim przypadku ten pieniek to jest bardzo krótki, ale będę to zmieniał, o czym za chwilę. Tu mamy ramię i z ramienia rosną wiosną latorośle. Teraz to już są łozy, rosną sobie do góry i to jest, można powiedzieć, właściwy rojat. Ja go troszkę będę modyfikował, bo tutaj mam takie skośne ramię. Akurat w tym przypadku tą latorośl, która rosła tutaj z tego miejsca szczepienia, usunąłem wcześniej. To była za gęsta, ale są takie miejsca, gdzie rosną mi, jest troszkę nierówno są grona. No tak sobie wymyśliłem. Więc 2 lata temu wypuściłem tutaj latorośl, obciąłem ją no na tyle pąków, ile trzeba, tak? Tutaj akurat na 3 pąki ją obciąłem. W tym roku wyrosła latorośl i będę się zastanawiał, czy też uciąć ją, żeby tutaj wytworzyć taką głowę wcześniej, czy może tą latorośl przygnę w ten sposób i zrobię nowe ramię. No zobaczymy, jaką decyzję podejmę. Teraz nie czas na to. To będę robił i nad tym będę się zastanawiał wiosną. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o mojego rojata, to ja tnę bardzo króciutko, na przykład tą łozę będę ciął pomiędzy tym pąkiem a tym pąkiem tutaj. W ten sposób wytwarzam w miejscu krzewienia tak zwaną głowę. No to są na razie malutkie główki, ale zwróćcie uwagę, że tutaj jest pełno pąków.
Pełno pąków, które będą sobie startowały wiosną. Będę miał dużą ilość latorośli, a w związku z tym dużą możliwość wyboru płodnych latorośli z owocami. I to jest moim zdaniem bardzo fajna zaleta posiadania i wytwarzania takiej głowy na krzewach. Druga zaleta posiadania głów to taka, że tak jak tutaj w tym przypadku mamy duży odstęp pomiędzy miejscami krzewienia. I normalnie, gdyby mieć jedną latorośl płodną, czyli mało latorośli i tylko jedna, powiedzmy, byłaby płodna, to można by z tego miejsca wypuścić tylko jedną. No i to jest strata miejsca po prostu. I dlatego, że mam dużo latorośli, dużo możliwości wyboru, dużo płodnych latorośli, to akurat w tym miejscu, jak widać, wypuściłem dwie latorośle. One się tak fajnie rozłożyły i jest taki równomierny odstęp pomiędzy latoroślami na całej wysokości. No dobrze, moi drodzy, tyle tytułem prac, jakie wykonuję w listopadzie, czyli zbieranie liści i ocena drewnienia. Zawijam się szybciutko, idziemy do winiarni, będą odpowiedzi na pytania. Pamiętajcie, jutro Dzień Niepodległości, trzeba wywiesić flagi. Ja mam flagę wywieszoną cały rok, także nie muszę tego robić. Nie kombinujemy nic z jakimś obcinaniem, z usuwaniem korzeni, jeszcze na to za wcześnie. Spotkamy się w grudniu. Będę zdejmował folię, będę odkopywał, będę usuwał korzenie przypowierzchniowe. Będzie o tym filmik. Spokojnie, teraz zajmujemy się pielęgnacją wina. Idziemy do winiarni, będą odpowiedzi na pytania. No i oczywiście obejrzymy, jak dojrzewają winka, jak się klarują, jak rosną w siłę. No już cieplutko w winiarni, przynajmniej znacznie cieplej niż na dworzu. Winka klarują się bardzo fajnie, wszystko dobrze. W białym, o, nawet chyba widać w aparacie, już widać dno, także dobrze. No czerwone w tym roku to wyjdzie mi ciemne, gęste. Takie parametry, takie winko. Osad też już tam jest. W rurce spokój, w białym też. A w małej butli jakieś ciśnienie.
No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Także winka się klarują. Niech sobie stoją jeszcze. I zapraszam teraz na odpowiedzi na pytania. To będą odpowiedzi na pytania, które padły pod filmem WINOROŚL - Prace w winnicy w październiku. Adam N. Dawniej przycinałem winorośl w grudzień, styczeń i wtedy sztobry przechowywałem do marca na dnie lodówki owinięte folią typu stretch. Nic złego się z nimi nie działo. No kurczę, no ja prezentuję swoje podejście, tych podejść i sztuk ukorzeniania, prowadzenia winorośli, ochrony i różnych tam rzeczy jest naprawdę, to są setki, tak? Każdy ma swoje doświadczenie, także ja nie neguję tego, że pan to robi. Ja tylko opowiedziałem o swoich doświadczeniach, kiedyś się bawiłem ze sztobrami, z ukorzenianiem. Oczywiście pana sposób może być bardzo fajny, i tylko trzeba by później na koniec się zastanowić, jaka jest ukorzenialność, jaka jest przeżywalność tych sztobrów, tak? Czy ile to jest 80%, 70% czy 90%? No, jeżeli ktoś chce ukorzenić, to chce po prostu ich mieć jak najwięcej zdrowych, żywych i z liśćmi i z korzeniami, tak? Na wiosnę czy w momencie wsadzania do gleby. Oczywiście, że tak, można robić to na różne sposoby. I tu dalej pan pisze, od kilku lat cięcie wykonuję na koniec lutego. Mniej przymrożeń końcówek. Styczeń, luty. Mniej przymrożeń. No, to ja uważam, że przy cięciu nie ma żadnych przymrożeń, chyba że się przytnie i wystąpi, nie wiem, 20 stopni mrozu. Zdarzyło się tak, oczywiście. To wszystko jest kwestia, tak jak mówię, sztuki, którą trzeba opanować. Pobrane sztobry ukorzeniam w doniczkach z perlitem od razu po pobraniu. Wszystkie pięknie startują. Pozdrawiam. Ja też pozdrawiam. No fajnie, że prezentujecie tu różne sposoby podejścia. Zawsze można wybrać jakiś dla siebie najlepszy, potrenować, a jak się nie uda, to zrobić następny i tyle. Miras. Sztobry zawsze pobieram w lutym przy obcince. Do czerwca mam już odpowiednio duże sadzonki do posadzenia. Ja bym polecił wapnowanie na przełomie październik-listopad. No dobrze, no tutaj znowu ciekawy sposób, inny, bardzo fajnie. Natomiast jeżeli o to wapnowanie, no to tylko jeżeli chce zmniejszyć pH, prawda? Wapnujemy, bo jeżeli ma się odpowiednie parametry gleby, zrobiło się badania czy nie badania, liście rosną dobrze, no to wapnowanie to nie wiem, no. Ja nie wapnowałem nigdy w każdym razie.
Vincent. Kurczę, tylko z tym topsinem to ciężko jest. Zamiast tego mogę na mączniaka czym zamiast niego mogę teraz na mączniaka zaatakować? Jest taka wyszukiwarka środków ochrony winorośli, to są środki, które są w sprzedaży. Rzeczywiście sprawdziłem, w Castoramie już nie ma, Topsin jest wycofany. No i tak na szybko znalazłem, jak on się tam nazywał, Skorpion. Skorpion, jakiś taki środek. No, ja go nie znam oczywiście, no trzeba będzie go kiedyś tam może wypróbować. Na razie nie muszę takimi środkami ciężkimi jak Topsin atakować roślin, bo to jest atak na rośliny, tak? To jest jednak ciężka chemia, wgłębne działanie i tak dalej. Także nie muszę takich środków atakować. Ja o Topsinie mówiłem w tym sensie, że Topsin zawsze służył do odkażania sztobrów. I to jest taki naprawdę ciężki środek. Nie, raczej bym go nie, znaczy ograniczał jego stosowanie w sezonie wegetacyjnym, kiedy jesteśmy przed zbiorem, czy to w połowie wegetacji, nieważne. W każdym razie nie miałem jeszcze chyba takiej sytuacji, żebym musiał topsinem zaatakować mączniaka prawdziwego. Co dalej, co dalej? Także trzeba poszukać sobie w wyszukiwarce. Na szybko znalazłem, nawet nie włączałem wyszukiwarki, tylko na szybko znalazłem ten środek, o którym mówiłem przed chwilą. No i tyle. Także trzeba też czasami troszkę samemu poszukać. 147 Colt. Witam. Jaki poleca Pan środek na mączniaka rzekomego? Działkę mam na takim terenie, że po zachodzie słońca mocno rośnie wilgotność i chorują wszystkie rośliny, gdzie dookoła jest trawnik. Natomiast rośliny przy płytach betonowych są zdrowe. Nie wiem, czy to kwestia odmiany, czy skraplającej się wilgoci od darni. No ja bym powiedział, że jeżeli są przy płytach betonowych, a płyty betonowe, kamienie nagrzewają się, więc rośliny się szybciej wysuszają po nocy, po rosie i mniej tej rosy na pewno też jest, tak? Mniej jest wilgotności nocą. Nawet czytałem gdzieś, że są winnice, które wysypują, szczególnie we Francji, tak, gdzie mają tych kamieni pod dostatek, wysypują kamieniami międzyrzędzia. W ten sposób te kamienie się nagrzewają, też trzymają oczywiście temperaturę całą noc, także roślina ma po prostu cieplej. Także to jest odpowiedź na Pana pytanie.
Czemu mniej chorują przy tych płytach. Natomiast jeżeli chodzi o pytanie, o część pytania, jaki pan poleca środek na mączniaka rzekomego, to podobnie odpowiem jak wcześniej. Ja teraz no nie pamiętam jaki, musiałbym tu poszukać w zapiskach, ale to nie teraz czas na to, teraz nie walczymy z mączniakiem rzekomym, będzie o tym na wiosnę. Jak pan chce sobie posłuchać, co miałem do powiedzenia, jeżeli chodzi o środki, to proszę sobie włączyć tam jeden z moich wcześniejszych filmików o opryskach, o zabiegach. Tam wymieniam środki na mączniaka rzekomego. Natomiast też mówię, wyszukiwarka środków ochrony roślin i dobrze byłoby sobie to znaleźć. Pan Maximus topsinem i znak zapytania. No topsinem, tak, ale tak jak mówiłem wcześniej, już nieaktualne. Także trzeba poszukać innego środka. Dobrze, dziękuję za bardzo za oglądanie tego filmu. Zapraszam do lajkowania, zapraszam do subskrybowania i do zobaczenia w kolejnym filmie.